Największe tczewskie osiedle, zwane przez niektórych betonową dżunglą Suchostrzygi, doczeka się wreszcie deptaka z prawdziwego zdarzenia. Odnowiony całkowicie zostanie ciąg spacerowy w sąsiedztwie wieżowców przy ulicy Jagiełły. Choć jeszcze prace się nie zakończyły, mieszkańcom już podoba się efekt.
Ślicznie.
Ślicznie?
Mhm.
A jak ten chodnik przedtem wyglądał?
Strasznie. Ty wychodzi, to była ulica. Tam samochody po niej jeździli.
Tak, a teraz będzie ładnie, elegancko?
No mam nadzieję, że samochody nie będą jeździć tak po niej jak wtedy.
Zadanie zostanie zrealizowane dzięki współpracy Spółdzielni Mieszkaniowej z miastem.
Ciąg pieszy jest realizowany wspólnie z miastem i tu decyzja prezydenta miasta, który dołożył środków finansowych do swojej części, jako że ten ciąg pieszy idący do, prowadzący do gimnazjum numer trzy jest częścią spółdzielni i częścią miasta. My żeśmy zamierzali to już zrobić troszeczkę wcześniej, no ale ze względu na brak finansów, brak pieniędzy, mogliśmy tylko przystąpić do tego zadania w tym roku. No i tak jak Państwo widzą, przystąpiliśmy do tej realizacji. Praktycznie ten ciąg pieszy przewiduje, że gdzieś za cztery tygodnie, trzy tygodnie będzie kompletnie wykończony, łącznie z ławkami, łącznie z zielenią. No ale niestety koszty są to dosyć duże, to jest inwestycja czy zadanie, remont, bo to jest właściwie, właściwie remont, to osiąga gdzieś około dwieście tysięcy złotych, z tym, że jedną trzecią pokrywa miasto, a dwie trzecie są tak, jaka jest powierzchnia użytkowa, będzie pokrywała spółdzielnia mieszkaniowa.
Zapytaliśmy prezesa Spółdzielni Mieszkaniowej, czy mieszkańcy miasta mogą spodziewać się jeszcze jakichś zmian na terenie Tczewa.
Początek roku to w zasadzie skupiliśmy się na tych, głównie na tych pracach ziemnych, skwerach i taki między innymi taki ładny skwerek powstał przy Konarskiego jeden, czyli na osiedlu Czyżykowa. W tej chwili budujemy też parking na kilkanaście miejsc czy kilkadziesiąt miejsc na ulicy Orzeszkowej jeden dwa. Tam żadnych uwag, kontrowersji nie ma. Jak Państwo wiedzą i lokatorzy są zadowoleni w tej chwili. Zakładamy, że też za dwa tygodnie parking zostanie wykonany. A skwerek już jest zrobiony, tak czekamy tylko za ławkami, które zostaną dostarczone w przyszłym tygodniu, czyli przed świętami powinien być już wykończony skwerek.
Nowy deptak w całej okazałości ma być gotowy w ciągu kilku najbliższych tygodni. Pojawią się nowe nasadzenia zieleni i ławki, które pozwolą wypocząć spacerowiczom.